Po niezłym początku dwa mecze z rzędu w lidze wojewódzkiej młodzików przegrali szczypiorniści MKS-u Wieluń. Najpierw ulegli u siebie Pabiksowi Pabianice 22-24, a w minioną niedzielę nie mieli nic do powiedzenia w meczu z ChKS-em Łódź, któremu ulegli 18:35.
Po tym, można powiedzieć, udanym początku, dwa mecze, dwa zwycięstwa, nadeszły trudniejsze spotkania. Tak się spodziewałeś, że będzie pół na pół po czterech kolejkach?
Powiem tak, no nie liczyłem, ile będzie zwycięstw, ile porażek. Ten rok to jest taki rok na przygotowanie chłopców na przyszły sezon. Gramy w tym roku z tego niższego rocznika. Także no, pierwsze dwa zespoły, które mieliśmy, to były zespoły z rocznika 99, czyli naszego. Z tymi zespołami wygraliśmy. Tydzień temu przegraliśmy tutaj z Pabiksem Pabianice. Myślę, że po wyrównanym meczu i
Chyba mimo wszystko na własne życzenie ten mecz przed tygodniem.
no można powiedzieć, że na własne życzenie, ale dwie bramki to jest, no są jakieś tam dwa błędy w grze, także nie jest to dużo. Tym bardziej, że tam ten zespół jest w połowie wsparty chłopcami z 9-8, starszymi. Także no patrząc na tą różnicę wieku, to myślę, że nawet to przegranie dwoma bramkami <clears throat> nie jest jakimś wielką ujmą, chociaż naprawdę można ten mecz było wygrać i prowadzić już na pewno po pierwszej połowie tymi 4 czy 5 bramkami. Natomiast no dzisiaj myślałem, że na pewno mecz będzie ciężki, ale nie myślałem, że aż tyloma bramkami przegramy. Zbyt wiele błędów bardzo prostych, technicznych, chwytu, podania ważyło na tym. Poza tym no, zespół HKS-u starszy i silniejszy fizycznie, co było na boisku widać. I tutaj <clears throat> troszeczkę żeśmy im pomagali w graniu, zamiast grać szybką piłeczką, to myśmy zwalniali, wchodzili w kozłowanie i pomagali tylko tym chłopcom z Łodzi. Poza tym no, też parę rzutów oddanych zupełnie nieodpowiedzialnie z miejsca i no już później jak ten wynik był taki dwucyfrowy, to niestety zespołowi się gra coraz ciężej.
Cały czas się ciągnie ta sytuacja z rozgrzewki przed pierwszym meczem, że nie gra Bartek Bednarek. Dzisiaj może byśmy nie wygrali z Bartkiem, ale trzeba powiedzieć, że mimo to, że on rzuca dużo bramek, no robi też atmosferę w drużynie, pobudza innych, a dzisiaj właśnie tej atmosfery z Pabianicami zauważyłem, że nie było właśnie, żeby tak duch walki był na boisku.
No na pewno Bartek to jest taki chłopak, który zagrzewa wszystkich pozostałych. Chociaż powiem, że tutaj no, pozostali chłopcy też, no Krystian Kowalik to też jest taki człowiek, który ma werwę i on się nigdy nie poddaje. No, choć no, dzisiaj trzeba szczerze powiedzieć, że zrobił dość dużo błędów i w ataku, i w obronie, ale też muszę powiedzieć, że to jest chłopak, który praktycznie wszystkie mecze gra od pierwszej do ostatniej minuty i on no, praktycznie nigdy nie siada na ławce i to zmęczenie też zaczyna gdzieś w tym meczu wychodzić i później się te błędy <clears throat> mnożą. Chociaż no, przy tych silnych chłopcach z Łodzi oddał kilka ładnych rzutów, chociaż no, też kilka było nieprzygotowanych i takich, których nie powinien wykonać. No ale to jeszcze taka młodzieńcza fantazja, tak.
Wiadomo już, kiedy Bartek wróci i o co jesteśmy w stanie walczyć, jeżeli będzie pełny skład?
Bartek miał wizytę 26 października. Z tego, co wcześniej rozmawialiśmy, także nie ma nogi w gipsie, więc ta noga nie jest usztywniona, normalnie chodzi, ma jej tylko nie obciążać i z końcem tego miesiąca miał wrócić do treningu. Podejrzewam, że może już we wtorek albo w środę się na treningu pojawi, także powolutku powinien dojść do chłopców.
Na szczęście kolejny raz dobre wieści płyną z meczów seniorów MKS-u. Drugoligowcy w siódmej kolejce zwyciężyli po raz czwarty, a drugi raz na wyjeździe. Po zaciętym i dramatycznym spotkaniu pokonali w stolicy rezerwy AZS Zepter 33-32 i awansowali z siódmego na piąte miejsce w tabeli. Kolejny mecz podopieczni Dariusza Torchały zagrają w hali WOSiR w sobotę 10 listopada, gdy o 18 rozpoczną rywalizację ze Słonecznym Stokiem Białystok.